Cześć, zapraszam na relację z drugiego dnia mojego wyjazdu na Litwę. Najpierw archikatedra świętego Stanisława i Władysława. Budowę archikatedry w obecnym stylu klasycystycznym rozpoczęto pod koniec XVIII wieku. W czasach Związku Radzieckiego katedra nie pełniła funkcji sakralnych. W latach 50. Sowieci urządzili tam magazyn, wysadzili na przykład w powietrze święte figury. Potem katedra była galerią obrazów, oficjalnie z powrotem stała się kościołem w 1989 roku.
Andriejaus giminės mirusiems
Historia katedry związana jest bardzo mocno z Polską, ale nie ma w niej tablic pisanych po polsku, one również zostały usunięte przez Sowietów.
už Anelę ir už Benediktą.
W archikatedrze nie odprawia się mszy po polsku, w wielu innych wileńskich kościołach natomiast jest to standardowy język odprawiania mszy.
Siųstas gydyti nuodėmių sužeistų širdžių Viešpatie pasigailėk. Atėjęs šaukti į atgailą nusidėjėlių Kristau pasigailėk. Įžengęs pas tėvą mūsų užtarti, Viešpatie pasigailėk. Tepasigaili mūsų visagalis Dievas ir teatleidžia mums nuodėmes, kad tyra širdimi dalyvautume šioje šventoje aukoje.
Kościół Rafała Archanioła. Kościół został zbudowany w XVIII wieku w stylu barokowym. Znajduje się na prawym brzegu Wilii, na pagórku obok tak zwanego Zielonego Mostu.
Cerkiew Świętego Mikołaja. W Wilnie znajduje się kilka cerkwi, jest ich znacznie mniej niż kościołów katolickich. Wilno zwiedzałem w niedzielę, dlatego bez problemu wchodziłem do wszystkich cerkwi i do wszystkich kościołów. W każdej cerkwi zaraz przy wejściu znajduje się nieduży kiosk, w którym można kupić świeczki, można kupić dewocjonalia. Oczywiście wszystko czynne również w trakcie trwania mszy. Plac ratuszowy. Ratusz. Do ratusza wbiłem mimo niedzieli, bo ekipa sprzątała po jakimś evencie. Szybko mnie jednak z niego przegonili. Kościół Świętego Ducha. W tym kościele na zwiedzanie musiałem chwileczkę poczekać, bo w środku akurat odbywała się msza. Msza była w języku polskim. Kościół Świętego Ducha, co wyróżnia go spośród innych kościołów wileńskich, nawet w czasach sowieckich pełnił swoją funkcję sakralną. Jego architektura jest zbliżona do innych kościołów z Wilna, zbudowany został w stylu barokowym w XVIII wieku. Trzeba przyznać, że sporo kościołów w Wilnie wtedy budowali. Kościelna deweloperka się bardzo mocno wtedy tam rozwinęła.
Kościół Świętego Kazimierza. Kościół, jak inne wileńskie już pokazywane, zbudowany na przełomie XVII i XVIII wieku, w podobnym stylu do innych. Kościół znajduje się obok ratusza. Ten kościół od innych wyróżnia to, że w czasach radzieckich w głównym ołtarzu Sowieci postawili pomnik Włodzimierza Lenina. Cerkiew Ducha Świętego.
Kościół Świętej Teresy. Kościół jak inne wileńskie, ten sam styl, ta sama historia. W tym jednak przez rok po śmierci przechowywano zamurowaną w ścianie urnę z sercem Józefa Piłsudskiego. Kościół znajduje się obok Ostrej Bramy.
O 13. W niedzielę 13. O 9 było, o 13 będzie. A wieczorowy niedzielami nie ma jeszcze. Proste dni tak jest, a niedzielami nie. O 9, o 13. O 10 a w kościele o 17. Proszę bardzo.
Ostra brama z cudownym obrazem, o którym wspominał Mickiewicz w inwokacji w Panu Tadeuszu. Wejście na górę do kaplicy znajduje się po lewej stronie w kamienicy. Niektóre kościoły w Wilnie obecnie są remontowane, jak ta cerkiew unicka Świętej Trójcy. W tym filmie jest bardzo dużo kościołów, ale jak wspominałem, są one w Wilnie na każdym kroku. Co istotne, wstęp do kościołów co do zasady jest bezpłatny.
A tutaj okolice kościoła, tyły przepięknych kamieniczek, które wyremontowane są tylko i wyłącznie z zewnątrz, od frontu. Na mieście w ciągu dnia, mimo sezonu turystycznego i niedzieli, nie było jakichś strasznie wielkich, dzikich tłumów. Kościół Wszystkich Świętych. W tym kościele trafiłem na polską mszę, jednak odprawiał ją ksiądz, który bardzo mocno zaciągał.
Słyszałem szaranie Izraelitów, powiedz im tak. O zmierzchu będziecie jeść mięso, a rano nasycicie się chlebem, poznacie wtedy, że ja, Pan, jestem waszym Bogiem. Rzeczywiście wieczorem przyleciały przepiórki i pokryły obóz, a nazajutrz rano warstwa rosy leżała dookoła obozu. Gdy się
Cerkiew Przeczystej Bogurodzicy. Cerkiew wybudowana została w stylu gruzińskim. Jej historia jest o tyle ciekawa, że swoją funkcję sakralną częściowo porzuciła w XIX wieku, gdyż przejął ten budynek Uniwersytet Wileński, który stworzył w niej bibliotekę. A to ciekawe, bo zazwyczaj w czasach sowieckich kościoły przestawały być kościołami, a tutaj tak się stało już o wiele wcześniej.
Dzięki za oglądanie, zapraszam na kolejną część filmu.